Witajcie kochani pomidoromaniacy i ogrodnicy. Dzisiaj Was oprowadzę po moich nawozach, których nie reklamuję, bo ponieważ ich jeszcze nie używałam i wszystkie kupiłam za własne, ciężko zarobione pieniądze hrabiego. Zgromadziłam sobie takie nawozy. Z tyłu tam widzicie worek, to jest obornik koński. Po raz pierwszy w tym roku będę stosowała, bo do tej pory granulowany bydlęcy stosowałam i jego zastosuję pod folią, ale nie pod pomidory. Mam Substrala, magiczną siłę pod pomidory, wysokopotasowy i będę go stosowała awaryjnie w drugiej fazie rozwoju pomidorów, czyli wtedy, kiedy one wejdą w owocowanie i będą wykazywały jakieś braki. I podobnie ten Insol Max Flow będzie, to jest taki zapasowy, to są dwa jedyne mineralne nawozy sztuczne, tak, które będę stosowała no, awaryjnie. W tym białym worku to jest Biogardeny granulat wysoko azotowy, no ale wieloskładnikowy, który zastosuję do starych donic, w których uprawiałam pomidory w zeszłym roku i ja tego podłoża, to było podłoże kompostowe, nie usunęłam, ale wiem, że pomidory dużo zjadły, więc zastosuję tam ten nawóz. A to jest taki nawóz granulowany też naturalny, o którym mówiłam we wczorajszym filmie o domowym nawozie potasowym. To jest, on ma właśnie w składzie NPK 8 do 5 do 1,7. Się nie dopatrzyłam, że tam jest po przecinku 7, więc on jest niskopotasowy i prawdopodobnie będę tutaj właśnie dodawała ten potas z mojego filmu wczorajszego i ten nawóz pójdzie do wszystkich nowych donic. Mam nowe podłoże, tu akurat jest wymieszane, bo za chwilę będę kręciła odcinek z playlisty Uprawa pomidora krok po kroku. Będzie to odcinek 6a o uprawie o przygotowaniu podłoża w donicach. No i mam jeszcze próchniczek, który już stosowałam, który mieszałam z tymi wszystkimi podłożami w poprzednich latach i będę go stosowała w tym roku również do mieszanki, ale o tym będzie kolejny film. No i tutaj w tym ostatnim worku jest ostatnie 10 litrów wermikompostu, ale mam jeszcze swój biohumus, czyli kompost od dżdżownic kalifornijskich, które tej zimy udało mi się zwiększyć ilość do około 4 kg. One były w kompostowniku, bo to był kompostownik w tej kastrze 90-litrowej. Ona jest pęknięta od dołu, więc tam te dżdżownice po prostu sobie no, namnożyły się na potęgę. Jeszcze takiej ilości dżdżownic po zimie nigdy nie miałam. Mam 4 kilo w innym pojemniku. I ten pojemnik Kompost został do połowy. Tam na dnie jest kompost, którego w ogóle nie wybierałam. Uzupełniłam tutaj tylko ziemią i przemieszałam z resztą mojego obornika granulowanego krowiego, bydlęcego. To już się nagrzewa od tygodnia, znaczy nagrzewa się od 2 dni, bo przecież dopiero co były mrozy u nas. <laughs> 2-3 dni temu. Dwie noce były mroźne. Nagrzewa mi się i będę w to bezpośrednio wysiewała ogórki, także to jest kastra na ogórki. A o reszcie, o przygotowaniu tych podłoży, wiaderek i tak dalej, będzie ten film następny, na który serdecznie już zapraszam, dziękując za uwagę w tym filmie, za wytrwanie do końca, za lajki, dyslajki, za komentarze szczególnie dziękuję i buziaki Wam wszystkim. Do miłego, pa pa.